Na briefingu prasowym dotyczącym przyznania środków z Funduszy Europejskich dla Wrocławia. Witam ministra Funduszy i Polityki Regionalnej pana Grzegorza Pudę, poseł na Sejm panią Mirosławę Stachowiak-Różecką, wojewodę dolnośląskiego pana Jarosława Obremskiego, skarbnika Wrocławia pana Marcina Urbana oraz radnych Rady Miejskiej Wrocławia pana Janusza Chudzika i Andrzeja Kilianka. Oraz oczywiście witam wszystkich przybyłych dziennikarzy gości. O zabranie głosu proszę pana ministra.
Szanowna Pani Poseł, Panie Wojewodo, Szanowni Państwo. To taki dobry dzień dla każdego samorządu, kiedy minister, każdy minister, ale również minister funduszy i polityki regionalnej może ogłosić dodatkowe środki finansowe. Rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego, rząd Prawa i Sprawiedliwości od początku swojego funkcjonowania prowadzi działania, które mają pozwolić na zrównoważony rozwój całego państwa. To bardzo istotne, aby w Polsce dochodziło do wyrównania szans różnych terenów, również tych związanych z miastem, czyli aglomeracji miejskiej, a także tych mniejszych miejscowości, w których dotychczas bardzo często tych środków europejskich brakowało. I dziś mogę powiedzieć, że znaleźliśmy się tutaj między innymi przez to, że bardzo wielu parlamentarzystów, w tym pan minister Dworczyk, pani przewodnicząca Różecka, apelowało o to, aby wzmocnić infrastrukturę dotyczącą transportu miejskiego. To bardzo istotne. Wiemy, że we Wrocławiu jest z tym problem, że wiemy i dotarły do Warszawy takie informacje, że co pewien czas dochodzi do awarii, a mieszkańcy Wrocławia z tego powodu muszą cierpieć, czekając na kolejny autobus czy kolejny tramwaj. Chcemy poprawić tą sytuację w ramach środków europejskich i możliwości modernizacji trasy z osiedla Nowy Dwór do centrum. Przekazujemy kolejne środki finansowe, prawie 58 milionów złotych na to, aby można było wydatkować te środki finansowe właśnie na uzupełnienie tej części, w której ta inwestycja jest w tej chwili budowana. Co ważne, proszę pamiętać również o tym, że w związku ze zmieniającymi się cenami wykonawstwa wiele samorządów również zwraca się do nas o to, aby tych środków finansowych było jak najwięcej. Uzupełniamy tam, gdzie możemy, nasze potrzeby, uzupełniamy również potrzeby samorządów po to, aby udało się w jak najkrótszym terminie rozwiązać problemy komunikacji miast, komunikacji transportowych. Ta linia, możemy powiedzieć, to połączenie Nowy Dwór, centrum, to linia tramwajowo-autobusowa. Ważne jest również to, że cały projekt z środków europejskich będzie dofinansowany kwotą ponad 117 milionów złotych. Co ważne, te środki oczywiście będą wspierane również przez Komisję Europejską, przez Unię Europejską. No i na koniec, Szanowni Państwo, chciałbym powiedzieć, że w sumie w ramach polityki spójności, czyli tej polityki, która jeszcze trwa i która ma za zadanie budować połączenia przede wszystkim spójnościowe, czyli takie łączące, wydaliśmy w sumie 10 miliardów na transport miejski. To powoduje, że rozwijamy ponad 200 kilometrów, rozwijamy, modernizujemy, budujemy nowe ponad 200 kilometrów linii tramwajowych, a w ramach tego budżetu również będzie zakupionych 1100 nowych składów w całej Polsce. To bardzo ważne, aby te nowe środki, nowe zasoby autobusowe, tramwajowe i wszystkie związane z niską emisją trafiały do miast, bo z jednej strony oczywiście mówimy o tym, aby mieszkańcy tych miast mogli korzystać z komunikacji miejskiej, z drugiej strony przez to, że przesiadają się na autobusy, na tramwaje, na komunikację miejską, oszczędzają oczywiście środowisko naturalne i powodują, że ten smog w miastach jest coraz mniejszy. Także bardzo serdecznie się cieszę, że dzisiaj mogę być z Państwem, ogłosić tą dobrą wiadomość i myślę, że takich informacji dotyczących tych środków finansowych będziemy przekazywać Polsce jeszcze więcej. Liczymy na to, że w innych miastach, tam gdzie jest to niezbędne, tak jak tutaj w tym Wrocławiu, powtórzę, sytuacja wiemy, że jest bardzo trudna, będzie udawało się nam poszukiwanie i pozyskiwanie nowych środków europejskich na to, aby dokapitalizować, dodać tych środków finansowych na te inwestycje. Bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. O zabranie głosu proszę panią poseł Mirosławę Stachowiak-Różecką.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo, panie ministrze. Przede wszystkim oczywiście bardzo serdecznie w imieniu mieszkańców panu dziękuję za te dobre <laughs> nowiny dla wrocławian. Oczywiście, szanowni państwo, w tym miejscu muszę powiedzieć krótko. Wszystko, co poprawia komfort życia, jakość życia we Wrocławiu, jest przez nas szczególnie z wielką życzliwością przyjmowane. Niewątpliwie wszyscy zgadzamy się, że najważniejszą sprawą dla wrocławian jest rozwiązywanie problemów komunikacyjnych, walka ze smogiem. Wspieranie, inwestowanie w komunikację publiczną jest zauważana przez nas wszystkich, którzy to obserwujemy i w tym życiu publicznym funkcjonujemy od lat we Wrocławiu, więc bardzo się cieszę, że w końcu ta linia tramwajowa na Nowy Dwór rzeczywiście powstanie ze wsparciem rządowym, ze wsparciem środków unijnych. To naprawdę w dużej mierze te problemy komunikacyjne we Wrocławiu będzie rozwiązywać. Bardzo w tym miejscu dziękuję wszystkim wrocławianom zaangażowanym w takie wywieranie presji, bo tak trzeba powiedzieć, w takie edukowanie i wrocławian, i wszystkich I wszystkich szczebli władz i samorządowych, i nas w taki proces edukowania, uświadamiania, jak to jest ważne, istotne i jak kompletnie nie powinno się wpisywać w jakiekolwiek kwestie i podziały polityczne. No to jest kwestia zdrowia i bezpieczeństwa mieszkańców. Wpisuje się w taką politykę namawiania ich, przekonywania, że naprawdę lepiej dla naszego zdrowia, wspólnego dobra przesiadać na komunikację publiczną. Niestety ta komunikacja publiczna we Wrocławiu od lat trochę kuleje, można powiedzieć otwarcie, uczciwie, że mamy w tym zakresie zaległości, więc bardzo się cieszę, że uczestniczę w konferencji, na której oznajmiamy, że my na poziomie rządowym świetnie to rozumiemy i patrząc na pana skarbnika liczę, że rzeczywiście państwo też, powiem otwarcie, doceniacie, że w tej sprawie naprawdę nie mogą nas dzielić żadne polityczne emocje i różnice. Dziękuję oczywiście, patrząc na moich kolegów radnych z Prawa i Sprawiedliwości, za wieloletnie wsparcie i zaangażowanie we wszystko, co właśnie w tym zakresie, oczywiście nie tylko, ale w tym zakresie wspólnie tworzymy, budujemy, komunikujemy i o co się staramy. Także w tym miejscu też bardzo dziękuję. No i jak zwykle to u mnie już chyba stało się tradycją, kiedy oznajmiamy, że wspieramy Wrocław w tych najważniejszych sprawach, czyli smog i komunikacja publiczna. Z przyjemnością dziękuję aktywistom miejskim, którzy od lat na te problemy zwracają uwagę i od lat edukują mieszkańców, że warto korzystać z komunikacji publicznej i od lat wywierają presję na nasze władze samorządowe, żebyśmy wszyscy to rozumieli, wzajemnie się w to wspólnie zaangażowali, wzajemnie się w tym zakresie wspierali. Jeszcze raz, panie ministrze, bardzo dziękuję za zauważenie tego najważniejszego do rozwiązania wrocławskiego problemu.
Dziękuję bardzo pani poseł. O zabranie głosu proszę wojewodę dolnośląskiego.
Pani poseł wymieniła, ale to ja bym jeszcze chciał przywitać pana skarbnika, pana Urbana, profesjonalistę w swoim fachu, więc te pieniądze pod tym względem na pewno będą pod względem finansowym na pewno dobrze wykorzystane. Też kłaniam się radnym, panu Chudzikowi, panu Kiliankowi. Szanowni Państwo, ja czasami żartuję, że władze Wrocławia zafundowały nam pracującą sobotę, bo jeżeli policzyć przeciętny czas dojazdu do pracy od poniedziałku do piątku, no to się zbiera dodatkowa dniówka. Mówię o tym, ponieważ to jest według mnie w tej chwili najbardziej istotny element, jakby miał określić z mojej perspektywy. Oczywiście nie śledzę wszystkiego, co się dzieje w mieście, ale bym powiedział, że na pewno kwestia rozwiązania korków, kwestia koordynacji remontów i kwestia sprawniejszego transportu publicznego jest absolutnie najważniejszym wyzwaniem, które staje przed tą kadencją samorządu wrocławskiego. I wydaje mi się, że akurat takie punktowe rzeczy jak pomoc na ulicę Pomorską czy 65 milionów na Transport szynowy, na wieloletni, bardzo ambitny projekt połączenia Nowego Dworu z centrum miasta. To jest taka próba wspomożenia tych elementów, które w danych w gminach, w przypadku Wrocławia właśnie transport publiczny, są najsłabszym elementem. Cieszę się, ponieważ no, pewno otrzymane pieniądze dają większą gwarancję na czasowe, dobre zakończenie tych dużych inwestycji w terminie. W związku z tym, panie ministrze, podziękowania. Panie skarbniku, pieniądze są i czekamy na efekty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie wojewodo. O zabranie głosu proszę skarbnika Wrocławia, pana Marcina Urbana.
Dzień dobry Państwu. Przypominam sobie jakiś czas temu, to był chyba pierwszy dzień pracy w ministerstwie pana ministra. To było dość, dość dawno, ale pamiętam to spotkanie bardzo dobrze. Rozmawialiśmy o wielu projektach i tych właśnie najważniejszych projektach transportowych i bardzo, bardzo się cieszę, że dzisiaj finalizujemy i faktycznie te środki trafią na te najważniejsze, tu się absolutnie zgadzamy, na najważniejsze wydatki inwestycyjne, czyli wydatki związane z transportem publicznym. Faktycznie te dodatkowe 65 milionów złotych, które otrzymamy w ramach środków europejskich jeszcze z tego rozdania, aktualnego rozdania, te środki faktycznie bardzo nam w tej chwili pomogą, ponieważ no, wszyscy obserwujemy, widzimy, co się dzieje. Te ceny niestety prądu, ceny związane z utrzymaniem miasta bieżącym, one znacząco rosną, tak jak i w gospodarstwach domowych musimy na to przeznaczyć ponad 50 milionów złotych dodatkowo w przyszłym roku. To są ogromne koszty, które no chociażby dzięki tym dodatkowym środkom będziemy w stanie zbilansować. Także bardzo, bardzo dziękujemy, bardzo za to dziękujemy. Przed nami dość trudny okres, jeśli chodzi o kwestię realizacji dochodów. Myślę tutaj o tych uszczupleniach związanych z prowadzeniem Polskiego Ładu. To ponad 200 milionów rocznie mniej w budżecie Wrocławia, ale dzięki tym dodatkowym środkom faktycznie będzie nam, myślę, dużo, dużo łatwiej, ponieważ to są dodatkowe pieniądze na tą inwestycję, tramwaj, trasa autobusowo-tramwajowa na Nowy Dwór. Łączny koszt tej inwestycji to ponad 360 milionów złotych, przypomnę. Do tej pory mieliśmy to dofinansowanie na poziomie 117 milionów, ono się właśnie zwiększa o tą znaczącą kwotę 65 milionów. Bardzo za to dziękuję.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Jeszcze pan minister. Bardzo proszę, panie ministrze.
Szanowni Państwo, jeżeli jeszcze mogę na koniec, ponieważ nie powiedziałem najważniejszej rzeczy właściwie, dlaczego dzisiaj jesteśmy tutaj w takim odświętnej sytuacji, to znaczy, że minister przyjeżdża i ogłasza. Otóż, Szanowni Państwo, pan skarbnik przypomniał pewną sytuację, o której warto też powiedzieć. Otóż dzięki zabiegom właśnie parlamentarzystów, o których mówiłem, ta kwota cały czas rosła. To znaczy ja pamiętam te rozmowy, kiedy mieliśmy pierwsze możliwości tego, że wiedzieliśmy, że te środki finansowe się odnajdą. Pierwsza kwota, o której dyskutowaliśmy, to była kwota, mówię tutaj teraz w ramach ministerstwa, 25 milionów, później była kwota 58 milionów. Docelowo dzisiaj mogę powiedzieć, że te 65 milionów złotych trafi w ramach środków europejskich do Wrocławia. I jest to na dzisiaj największa kwota, którą udało się pozyskać któremukolwiek z samorządów na dofinansowanie infrastruktury w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Myślę, że też warto powiedzieć, że właśnie rząd pana premiera Morawieckiego stawia na tych, którzy mają duże problemy, aby mogli się rozwijać w sposób bardziej zrównoważony, taki bardziej szukamy tych potrzeb społecznych. Tu akurat wiemy doskonale, że ten problem wybrzmiał również w Warszawie i myślę, że i mam nadzieję, że te środki europejskie poprawią tą sytuację również wszystkim mieszkańcom Wrocławia i tego państwu przede wszystkim, mieszkańcom oraz oczywiście władzom i panu marszałkowi, pani poseł, panu prezydentowi, ale przede wszystkim mieszkańcom życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Szanowni państwo, zaproszę państwa do nagrań indywidualnych. Dodam jeszcze tylko informację od pana ministra Michała Dworczyka, który miał być dzisiaj z nami. Niestety zatrzymały go w Warszawie pilne obowiązki służbowe. Za swoją nagłą nieobecność państwa bardzo przeprasza. Dziękuję państwu bardzo i zapraszam do nagrań indywidualnych. Dziękuję.